Matko boska, jakie to jest paskudne!
Oh God! Oh Jesus Christ!
Totalnie nie zrozumieli tego, jak powinna wyglądać ta postać. Nie oddaje ducha oryginału. Wystarczy spojrzeć na oryginalne designy i od razu widać, że nie jest to postać, którą wszyscy pokochaliśmy.
Ale to jest paskudne.
Nie wierzę, jak można było to tak
Oh my!
Jestem w ciężkim szoku. Do oryginału jeszcze dało się masturbować, ale teraz?
What is that? What the fuck is that? What is that, Private Pyle?
Chciałem zaznaczyć, że to nie jest postać, którą pokochałem. I nie mogę przeżyć tego, co zrobiła
Sega z tą postacią. Sonic przecież tak nie wyglądał.
Because it's all part of the plan.
Dzień dobry moi kochani, witam was serdecznie. Czas, abyśmy porozmawiali o Ciri. Poważna rozmowa, bez żartów i gagów. <laughs>
Widzisz, żebym się uśmiechał? Jestem śmiertelnie poważny.
Dzisiaj postanowiłem otworzyć wam, głupcy, wszystkim oczy, abyście zrozumieli, że design postaci, który mamy prawo krytykować, czy nie mamy prawa krytykować, wszystkiego się dowiecie w tym oto odcinku. Wszyscy jesteście zaślepieni i kłócicie się o bzdury.
Całe życie pracuję z idiotami. Mam wprawę.
Ale chciałbym wam powiedzieć, jak to wygląda z mojej perspektywy i co tak naprawdę o tym wszystkim myślę. Ale nie przeciągajmy i rozpocznijmy.
Co on pierdoli? Jasnowic jakiś?
Yeah, baby!
Przede wszystkim ja nie jestem fanem Wiedźmina. O Jezu, przepraszam, no wiem, wiem, to polskie dobro. O mój Boże, przepraszam, no.
Głęboko w życiu mam twoją szczeniacką pogardę.
Pierwszy kontakt to był serial, który pierwsze odcinki mi się podobały, ale potem wszystko weszło w cringe i jakoś miłość nigdy nie nastąpiła. A jeżeli chodzi o książki, no to po prostu wynudziłem się czytając pierwszą i nigdy nie sięgnąłem po żadną kolejną część. Moja miłość do serii Wiedźmin tak naprawdę jest tylko owiana wkoło gier.
Pięknie, pięknie.
Więc będę mówił z perspektywy gracza i myślę, że wielu z Was też tylko taką perspektywę ma. Gramy w gry wideo, to jest kanał o grach wideo, no i dzisiaj będę rozmawiał o grach wideo. Nie jestem sfiksowany, nie wiem, co tam się dzieje w tym uniwersum, w świecie książek i wszystko oceniam z perspektywy gracza. Wydaje mi się też, że gry wideo odniosły większy sukces niż książki, więc tak naprawdę to chyba graczy jest więcej niż tych osób, które rozpoczęły właśnie przygodę z uniwersum Wiedźmina od książek.
No raczej, inaczej.
A z wywiadu gratuluję dedukcji, k***wa mać.
Abyście zrozumieli, jak widzę to ja i pewnie większość graczy, musimy się cofnąć w czasie do samego początku. Jestem małym chłopcem i jest to prawdopodobnie gimnazjum. Dzień jak każdy. Gramy w karty Pokémon i żujemy gumę Turbo. O, ale nostalgia weszła.
Gimbazy nie znają!
Na trzeźwo nie dam rady słuchać tych farmazonów. Zapraszam.
Podczas jednej z naszych gier mój kolega, który miał bardzo ładne imię Krzysztof, mówi nam, że jest gra Wiedźmin. No ja nie byłem jakoś specjalnie zainteresowany ani podekscytowany, no bo nie wygląda ta gra fajnie, graficznie była ok, ale pamiętam, że tak no, po prostu mnie ona nie jarała. Ale Krzysztof powiedział jedną ważną rzecz. Czy wy wiecie, że w grze Wiedźmin można się, cytuję, najebać, a nawet poru...
No więc narąbałem się jak świnia i poszedłem na dziwki.
Synku, zakryj uszy, tata będzie bluźnił. <laughs> Jako fan gier karcianych Krzysztof zachęcał nas, bo ponieważ można kolekcjonować kobiety jak Pokemony. To genialne, se myślę, jako młody chłopczyk.
Who's that Pokemon? It's Pikachu!
Był to pewnego rodzaju szok dla mnie, bo nigdy nie spotkałem się z tak, powiedzmy, bezczelnym czy, no nie wiem, bezpośrednim stosunkiem w grze wideo z seksem. Że ja po prostu mogę z jakąś kobietą uprawiać seks i też jakaś karta jest i ponoć taka, no wiecie, świntuszna. Można powiedzieć świntuszna? Nie, nie można, nie? <laughs>
Fuck her right in the pussy!
Całe seksualne mambo jumbo w pierwszym Wiedźminie był to świetny chwyt marketingowy, który faktycznie działał, no bo młodzież, gra lat 18, ale wiadomo, młodzież bardzo lubi zakazany owoc, więc każdy tam chciał no zerknąć, zajrzeć i zobaczyć, o czym tak naprawdę jest ten Wiedźmin. Ja byłem bardzo wrażliwym chłopcem i pamiętam, że było to trochę dla mnie obrzydliwe i miałem do tego trochę dystans. Nie podobało mi się, że Geralt
Bo się kurczył?
<clears throat> Kurwił.
na prawo i lewo tak chodzi z tymi kobietami, bo sam jestem osobą tak zwanym one gina man, nie? <laughs> Przy pierwszym podejściu gry też nie ukończyłem, bo po prostu się zgubiłem w mieście i nie do końca wiedziałem, co mam zrobić. Może była po prostu za trudna, a może pojawił się nowy tytuł i po prostu odciągnął mnie od Wiedźmina. Zaznaczę, że później go ukończyłem. Wersja chyba na Enhance się nazywała, nie? Taka udoskonalona. Leży na półce, kurzy się. <laughs>
Już sobie wypiłeś?
Mhm.
To wypierdalaj.
Mijają lata i pojawia się trailer nowego Wiedźmina. Obcinanie rąk, dekapitacja, mord, a przede wszystkim Geralt, który przemawia, tym razem umięśniony i w ogóle taki mężny, przemawia z kobietą, którą właśnie wyruchał.
Wow! Okay!
Wydawało mi się, że to najbardziej dojrzały i dorosły trailer, jaki w życiu widziałem. O przemocy i o seksie, nie szczypiący się i pokazujący prawdę, jak wygląda brutalne średniowiecze. Nie mogłem się doczekać. Już samo otwarcie. Geralt bzyka się z jakąś rudowłosą pięknością. Pamiętam, że to było takie, wiecie, onieśmielające, że ta gra totalnie nie wstydzi się tematu seksu. W ogóle. Mało tego, sceny seksu są totalnie, totalnie niecenzurowane. Do tego można chodzić do burdelu, jakbyście chcieli pooglądać więcej. A co? CD PROJEKT się nie szczypie z tym tematem. Totalnie dojrzałe, dorosłe i poważne podejście.
Ano myślę, że niedorżniętej babie we łbie się miesza. Zamiast za miecz zabrałaby się za zdrową kuśkę i byłby spokój.
A sama Triss stała się symbolem seksu i wystąpiła w Playboyu. CD PROJEKT nie ma żadnych tutaj skrupułów i wiedzą, że sprzedają nastolatkom i młodzieży, bo tak, większość z was pewnie była nieletnia, kiedy to właśnie podglądaliście Triss w Playboyu. <laughs>
Słyszałeś, Artua? On nas, kurwa, w biały dzień obraża!
Nasza polska Triss stała się nową Larą. Każdy o niej rozmawiał. Jakie to było przełomowe i jaka ona była piękna. I zgadzam się, i dlatego też ja, wybaczcie mi, ale w trzeciej części... W części trzeciej to właśnie Triss wybrałem jako moją miłość, bo nie czytałem książek i dla mnie Yennefer była czymś nowym. Jakaś się typiara pojawiła, bezczelna jeszcze do tego.
No i patrz, przyszedłeś się tu tłumaczyć i jąkać, a ja zamiast się tym nacieszyć, odwaliłam za ciebie całą robotę.
Wolałem Triss. Przepraszam, wiem, jestem zdrajcą, ale to tylko pokazuje, jak bardzo nie jestem zaznajomiony z książkami i z perspektywy gracza Triss zawsze wydawała się no tą taką oryginalną decyzją z pierwszej części, potem drugiej części, no była w Playboyu, Yennefer nie, halo! A chyba tym dziwnym momentem jest to, że pamiętam taki artykuł, gdzieś takie hasło, które pojawiło się na internecie, że CD PROJEKT nie banuje ani nie jest przeciwko temu, aby robić porno trójwymiarowe właśnie z Triss. I że jest to najlepsza możliwa reklama.
Są takie rodzaje reklamy, których nie da się kupić za żadne pieniądze.
Opracowana w Polsce gra, która zdobyła fanów na całym świecie, Wiedźmin.
Czy to prawda, czy nie, nie wiem i nie mogłem znaleźć takiej informacji, ale pewnym jest jedno, że CD PROJEKT nie protestuje, kiedy fani tworzą porno, czy po prostu oglądają.
Zdarzało się, ale właściciele nie protestowali.
I nikt z CD PROJEKT nie próbował powstrzymać ani zakończyć popularną Triss, która była, no jakby nie było, stała się gwiazdą porno. Tutaj też pojawia się pytanie, czemu nikt z was nie protestował wtedy, kiedy to się działo? Czemu nikt nie krzyczał na głos, że tak nie wolno i że postacie z gier nie powinny być w ten sposób traktowane, bo przecież one mają uczucia? <laughs> Nikomu to nie przeszkadzało. Może naszym rodzicom, ale pewnie oni nawet o tym nie wiedzieli. Dziwi mnie fakt ten, że wszyscy tak teraz zmienili zdanie. Ale dobrze, kontynuujmy. Lecimy dalej. Wiedźmin 3.
Cóż, dla wszystkich to będzie trudna przeprawa.
Nie pamiętam żadnych trailerów, ale pamiętam, że Geralt totalnie inaczej wyglądał i stał się przystojny, stał się męski. I o dziwo wraz z trzecią częścią pojawiło się więcej kobiet, które grały, jak na przykład Natalia. Moja partnerka Natalia, ona bardzo chciała zagrać w Wiedźmina 3, nie dlatego, bo gra w jedynkę czy dwójkę, czy trailery ją zachęcały. Ona chciała zagrać w Wiedźmina, ponieważ była zaznajomiona z książkami i bardzo uważała, że ten wątek miłosny między właśnie Geraltem a Yennefer, ona chciała zobaczyć właśnie to w części trzeciej. Wiedźmina 3 ukończyła i nie ma żadnych planów, aby zagrać w część drugą. Właśnie dlatego, że nie ma Yennefer, wątka miłosnego i przede wszystkim dlatego, że Geralt nie jest przystojny. Przepraszam, Natalia, sprzedałem cię. <laughs>
Mnie niczego nie brakuje.
Ale on jest stary i brzydki. Jaki z niego pożytek?
Na tym etapie CD PROJEKT już sobie totalnie zdaje sprawę, co sprzedają nam i gra zaczyna się po prostu, no w sumie tak jak druga część, od sceny seksu. Piękny, umięśniony Geralt siedzi w wannie, półnagi, niesamowite wyrzeźbione ciało. Uhuhu. Każda kobieta czuje to, czuje tą gorącą wodę. To jest tak ikoniczne, że aby odtworzyć tą scenę, trzeba było... To jest tak ważna scena dla całej serii Wiedźmin, że na miejsce Geralta oczywiście wskoczył Henry Cavill, jeden z najprzystojniejszych, najcudowniejszych mężczyzn świata. Uuu. I tak, oczywiście musiała być scena, kiedy on się grzeje półnagi. O, o, o. I to nie raz, nie dwa, nie trzy, tylko co odcinek i każda postać. Bo to jest tak seksowne przecież.
Kąpiel. Przydałaby ci się kąpiel.
Tobie też.
Czy ktoś gdzieś protestował? Czy ktoś gdzieś się pojawił i mówił, że Geralt ma być brzydki? Może gdzieś tam jakaś tam odsetka ludzi narzekała, ale większość z nas jest zadowolona ze Wiedźmina 3, uważa, że to jest świetny tytuł i nikt nie ma za złe temu, że Yennefer jest ładna, czy Triss, czy Geralt. Wszystko jest, mało tego, nawet takie poboczne postacie, które pojawiają się tak naprawdę na chwilę. Super piękne. Seks też pojawia się w grze i widać było, że CD PROJEKT Zrozumiała, że Geralt właśnie nie może być takim zdradzieckim chamem i że będą tego konsekwencje właśnie dla kobiet i że musi być bardziej ukierunkowany w stronę miłości, szlachetności, no bo przecież jest ojcem Ciri. No jak widzicie, z każdą kolejną odsłoną jest coraz ten temat seksu dojrzalszy i coraz, powiedzmy, uderza w większą widownię, bo i kobiety, i teraz mężczyźni mogą się cieszyć tymi wątkami, ale burdel zawsze był i będzie.
Piat się kończy, Wiedźmin w burdelu.
Co w tym dziwnego?
Ale nie da się ukryć, że część trzecia jest częścią najbardziej romantyczną. Jak ten zbuntowany anioł.
W filmie Zbuntowany Anioł. Odcinek 65.
Jak romantycznie.
Spierdalaj.
Nawet jak sobie pomyślę o takich postaciach, które nie biorą udziału w romansie, jak na przykład Ciri. Czy jej rozpięty dekolt przez połowę gry ma jakiś sens i cel?
Lecisz do walki w koszulinie rozpiętej do pępka, z cycem na wierzchu.
Nie będziesz mi mówił, jak mam się ubierać.
Nie, no jest tam tylko po to, abyśmy oglądali piękne osoby na ekranie, seksowne i żeby one wzbudzały w nas taką, no wiecie, no chęć patrzenia po prostu. I może ma <laughs>
Mam wyciągnąć z tego jakąś naukę?
Nie, Geralt. Po prostu zrób to samo.
No dobrze, ale Wiedźmin wiadomo, w książkach jest seks, w Grze o Tron jest seks, jest brutalność, jest przemoc, jest przeklinanie, to jest część serii, to zawsze występowało. No ale przecież CD PROJEKT zrobiła też inne gry, takie jak Cyberpunk, gdzie możemy ustalić wielkość naszego siuraka, tylko po to to było promowane, aby wszyscy się rzucili, bo każdy sobie wyobrażał, skoro możemy wybrać naszą broń, to pewnie będziemy mogli użyć naszą broń.
Co to ma znaczyć? Chamstwo i degrengolada! Upadek obyczajów!
Cyberpunk od początku próbuje nam sprzedać seks w grze, bo CD PROJEKT zdaje sobie sprawę, jak ważny jest właśnie aspekt seksu w ich grach. Jak nie wiesz, jak coś sprzedać, to sprzedaj to seksem. Tak mówią właśnie w reklamach, w branży reklamowej. Seks się zawsze dobrze sprzedaje. Dla mnie produkty CD PROJEKT stały się czymś...
Stolica kultury! Kurwa mać.
I właśnie kiedy widzę nowe trailery, to chyba już automatycznie tego oczekuję. I ty też grałeś dlatego w te gry, właśnie dlatego, że są tak niecenzurowane, brutalne i prawdziwe i wypełnione seksem.
Już prędzej, chociaż nadal wolałbym tę kurwę.
Chyba dowodem jest to, że Geralt w pierwszej części wyglądał tak i się kiepsko sprzedało, a już w trzeciej tak. I sprzedawało się jak świeże bułeczki i ty też kupiłeś tą grę, więc teraz nie rozumiem, czemu wszyscy zaczynają grać świętoszków, że to nie ma znaczenia, jak wyglądają bohaterowie.
Tym bardziej, że na premierę tego produktu czekają miliony, a i miliony można na nim zarobić.
Sukces Wiedźmina jest po części właśnie przez brutalność, właśnie przez to, że klną, no i przede wszystkim przez seks. No może nie przede wszystkim, bo teraz na tym etapie to ludzie tak uniwersum znają i po prostu je kochają, ale nie ukrywajmy, seks to jest wisienka na tortu. <laughs>
Widzisz, ja pomieszany na umyśle jestem. Tu mam pomieszane, o.
Na tym etapie śmiało można powiedzieć, że wszyscy jesteśmy seksistowskimi świniami, no bo wspieramy tą markę. I wiele osób, włącznie ze mną, kiedy zobaczyło nowy trailer i zobaczyło Ciri, to pierwsza myśl, jaka właśnie wpadła do głowy, to jest to, że chwila, to już nie będzie porno, przecież ta marka zawsze była porno. Czyli co, oficjalnie odchodzimy od tego, co dało w dużej mierze tej grze życie i chcecie wywalić do śmietnika to, co odróżniało ją od innych cukierkowych produkcji tamtych czasów. No i nawet teraz gry też są te cukierkowe, a Wiedźmin, jego wyjątkowość po części leżała właśnie w tym, że seks tutaj jest tak ważnym elementem. I kiedy mówię seks, to mam na myśli seks z ładnymi kobietami. I połowa internetu stwierdziła, że to nie ma znaczenia, ona może być realistyczna, ona... No przecież nigdy tak nie było w żadnej części. Przecież zawsze w każdej <laughs> grze, w każdej odsłonie te kobiety były hiper, hiper seksowne i hiperseksualizowane. I teraz wszyscy udajecie i zachowujecie się tak, jakby ta seria była o jakichś morałach, o tym, że ona inspirowała mnie do dobrego zachowania i do dobrych czy...
Niech no tylko zejdą poety niedojebane. W dupy im te flety powsadzam bluźniercom. Wtedy co piardną, to nową melodyjkę zagrają.
Jasne, z dobrej historii zawsze można wyciągnąć morały, ale nie zapominajcie, że Gra o Tron czy właśnie Wiedźmin odniosły tak duży sukces właśnie przez podejście do seksu i podejście do brutalności oraz wulgaryzmów. Tego oczekujemy od tych serii i teraz, kiedy pojawiają się jakieś czerwone światełka, że może już tak seksownie nie być, ludzie się troszeczkę zmieszali. Ale proszę, nie udawajcie, że to nie jest gra, która jest power fantasy, gdzie gramy niezniszczalnym mężczyzną, który bohaterem, super bohaterem, który ratuje damy z opresji i który bzyka najpiękniejsze kobiety w całym uniwersum. No i tak, teraz może już ta gra o tym nie być. Bo niestety nie każdy marzy o tym, aby grać swoją córką i być lesbijką, która będzie się bzykać z inną. No właśnie, widzicie, pojawia się mały problem dla wielu, jak nie większości stałych bywalców uniwersum Wiedźmina. Wszyscy my szukamy ucieczki w tych pabach zwanych Wiedźminem i teraz może go nie być. A powiem nawet więcej, wiele osób sugeruje, że nie chciałoby grać Ciri. Mężczyźni nie chcieliby się widzieć w świecie Wiedźmina jako kobieta i nie chcieliby, żeby ktoś ich bzykał.
Get the fuck out of here!
Muszę to powiedzieć na głos. Wiedźmin jest właśnie o Geralcie, który bzyka ładne kobiety i ratuje świat.
Ciekawe, czy w spodniach też trzyma dwa kutasy.
Przecież jest to zgodne z lorem Wiedźmina. Ma trzy miecze, tak? Na ludzi, na potwory i na kobiety. <laughs>
Jeden na potwory, a drugi na ludzi. A kutasa mam jednego.
Co, nieśmieszne, tak? Nieśmieszne. Ale jak grałeś w poprzednie trzy części, to nie narzekałeś i jakoś nie było zbyt dużo protestu. Może teraz idź do komentarzy i napisz nam, kogo ty wybzykałeś podczas swojej trylogii, zanim zaczniesz mnie oceniać, bo wy wszyscy braliście w tym udział, więc nie zgrywajcie teraz świętoszków, okej?
A ty gdzie? Tam kultura jest, a nie żeby se każdy cham łaził jak chce.
I tak, wiem, Ciri jest bi i może mieć związki z kobietami, czaję.
Moja ulubiona gałąź magii. Lesbomancja.
Ale to nie każdego <laughs> chyba kręci i ludzie chcieliby po prostu w tym świecie być mężczyzną. Czy jest to szowinistyczne i płytkie? Tak. Ale taka właśnie jest seria Wiedźmina i zawsze taka była.
No to kurwa wpadłem jak pięciokoronówka w gówno.
I może faktycznie nie pokochałeś Wiedźmina właśnie za seks i za piękne kobiety, ale niestety wspierałeś przez lata markę, która była i jest seksistowska. I przykro mi, że ci to muszę powiedzieć w twarz, ale jeżeli jesteś fanem tego uniwersum, to niestety też jesteś bezczelną, seksistowską świnią jak ja. I każdy inny fan Wiedźmina.
A nic, chciałem tylko, żebyś poznał moich przyjaciół, zanim wypierdolą stąd w cholerę. Bo właśnie się żegnali, prawda?
I czemu wy udajecie i zachowujecie się tak, jakby to była jakaś nie wiadomo jak poezyjna, mądra książka o To jest prostackie średniowiecze o zabijaniu. Przestańcie o tym tak gadać. To jest dziwne, że wy tak wszyscy się obróciliście na pięcie i teraz każdy jest: ale ja nigdy nie byłem w burdelu w Wiedźminie. Byłeś, nie kłam.
A to jest porządny burdel dla kurew z zasadami. No gadaj. Masz tam w spodniach wszystko jak zwykły chłop?
I na pewno wybrałeś jakąś scenę seksu. Jak nie w pierwszej, to w drugiej części, jak nie w drugiej, to w trzeciej. Pewnie w karciance też są kurwy seksu. Bo w tym uniwersum wszędzie jest ociekający seks. Teraz ludzie zaczynają narzekać, że to nie ma być o seksie? Ja nie wiem. Nie wiem, co wam się stało. I właśnie dlatego ludzie mówią, że to jest woke. Bo nie wolno mówić o tym.
Spierdalaj, nie rozumiesz? Za dużo sylab?
Dokładnie to oznacza słowo woke. Obudziliście się wszyscy, że w Wiedźminie nie powinno być seksownych lasek. No właśnie dlatego ludzie mówią, że to jest design woke. Ale czy faktycznie jest design woke? Bo z tego co pamiętam, to CD PROJEKT dalej promuje, że to jest gra o jebane.
Pewno w komentarzach mi się dostanie, bo ludzie nie potrafią takiej szczerości o seksie przyjąć. Wam nie odpowiada ten nieprzyjemny, niekomfortowy temat o seksie. I bardzo mnie to dziwi, bo moje podejście jest najnormalniejsze. Ja po prostu lubię ładne kobiety. I jestem mężczyzną, który lubi kobiety i muszę się tego wstydzić.
Nie, że woli kobiety.
Bo żyjemy w takich czasach, że kiedy mężczyzna rozmawia, że lubi piękne kobiety, no to jest na pewno kurwa p***lem, zboczeńcem, na pewno coś jest z nim nie tak i na pewno powinien być w więzieniu.
Ja nigdy nie patrzę na Yennefer czy Triss w seksowny sposób. No nie, one mają głęboką, filozoficzną...
Weź nie pierdol. Oh.
Weź ciągnij dziabonga po bruku, matko jebco.
Wszystko w tej całej sytuacji tak naprawdę sprowadza się do CD PROJEKT, bo to oni są tutaj winni. Nie ty oglądający, nie ty broniący. No wiecie, CD PROJEKT stworzyła sytuację, w której wszyscy się kłócimy, wszyscy o tym gadamy, a tak naprawdę to oni są tutaj tym diabłem tej sytuacji, bo to oni skaczą z prawo na lewo, aby tylko coś nam sprzedać. Jeżeli modne i popularne będą brzydkie postacie, to oni taką nam postać sprzedadzą. Jeżeli jutro stanie się znowuż popularny seks w grach, wielkie cyce, to CD PROJEKT wskoczy w pierwszej sekundzie już tam będą i będą promować to. Są to po prostu osoby, które są tak zachłanne, że nie ma znaczenia dla nich, co nam sprzedają, sprzedadzą nam to, co wy kupicie. Bo to oni projektują te postacie, a my wszyscy jesteśmy tylko tak naprawdę ofiarami ich manipulacji i gierek. Bo już na tym etapie możemy zauważyć, że rozpoczyna się manipulacja i sprzedawanie. Chcą nam sprzedać najważniejszą rzecz. Seks. 3 dni po trailerze już zapewniają nas, że będzie dobre w Wiedźminie 4. Jest to ogromna korporacja, która sprzedałaby duszę, aby zarobić pieniądze i ten ruch jest, to nawet tam, ten ruch nie jest wykonany jakiś artystyczny. Tam siedzi 20 osób przy jakimś stole, przychodzi specjalista, socjalista, który decyduje, jak te postacie powinny wyglądać i co to powinno wyglądać. Jakieś tam plotki mi ludzie pisali w komentarzach, że to te Sweet Baby całe to robi. Może, ja nie wiem, ale fakt jest taki, że oni mają w dupie, jak ta postać wygląda, ona ma się po prostu sprzedać. Wygląd tej postaci jest po prostu strategią. Strategią, która ma na celu zarobić pieniądze.
Konkretnie pieniędzy, wpływów ludzi i klasy.
I nikt tam nie próbuje ratować świata i nikogo nie interesują tam jakieś tam prawa kobiet, czy to jak widzimy kobiety. Oni mają to głęboko w nie rozumiecie tego? A przy okazji stworzyć jak najwięcej tak zwanego buzza. Po dziś dzień ludzie się kłócą, czy design Sonika był umyślny, czy miał na celu wszystkich sprowokować i spowodować ogromną reakcję, no bo bardzo dziwne i podejrzane jest to, jak szybko udało im się zrobić nowy design. A ponoć efekty CGI zajmują lata. Może już było to wszystko przygotowane z góry i może dokładnie to samo próbuje zrobić z nami CD PROJEKT? Umyślnie, nieumyślnie, na pewno wszyscy o tym gadamy.
One.
Little old mare will die. Well, then everyone loses their minds.
Więc jeżeli wydaje ci się, że ty bronisz jakichś kobiet i że kobiety, to jesteś ofiarą ich gry i nawet nie zdajesz sobie sprawy z tego, że jest jakaś gra manipulacyjna i tak dalej. Śmieszne i głupie z twojej strony, że tego nie widzisz.
Głupia wojna. A mogliśmy miło spędzić poranek.
Geralt, przecież królowie nie prowadzą głupich wojen.
A teraz, moi kochani, zejdźcie do komentarzy i zobaczcie, jak wiele głupców dalej bierze udział w tej grze, w tej całej konstrukcji, którą zrobił CD PROJEKT. Dowód jest po prostu w komentarzach.
Idźcie awanturować się za drzwiami!
Wszystkich triggeruje to, że po prostu chce ładne kobiety w grach i chce być superbohaterem. Ja już jestem okropny, a wiecie, co jeszcze bardziej triggeruje ludzi? <laughs> Nazywanie Yennefer niedokładnie. <laughs> A koniec końców jest taki, że my wszyscy gadamy o Wiedźminie, wszyscy teraz promujemy Wiedźmina i koniec końców to właśnie CD PROJEKT wygrywa darmową reklamę. No i czy nawet mój filmik jest tego dowodem. Jakby nie było, hipokryzja. Gadam, jakie to jest niedobre, a sam o tym gadam. CD PROJEKT, jesteś geniuszem!
Bach, trach, łubudu.
Chociaż mi wygląd Ciri nie do końca się podoba, to wiem, że to tylko taki CGI cutscenka i że pewnie będzie ona wyglądała totalnie inaczej w finałowym produkcie. I jeżeli ci się wydaje, że to jest jakiś obóz prawy, lewy, górny, dolny, to znaczy, że jesteś głupcem, bo jedyny obóz, w którym jest CD PROJEKT, to obóz zwany Pieniądze!
Mówiąc wprost, chuj ci do tego. Co, podatki będziesz mi naliczał? Paszą won, mutant!
Dobra, ja już nie przeciągam. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia na kolejnym filmiku. Jeżeli dotrwaliście do końca, to napiszcie jakiś miły komentarz i nie kłóćcie się o to, jak wygląda Ciri, bo to nie ma znaczenia, nie?
Macie przypilnować, żeby nikt się nie napierdalał pod sceną.
Ale proszę was, przestańcie głupoty, że jak lubię ładne kobiety, to coś jest ze mną nie tak. Jestem piwniczakiem, bo to bzdura, no. Koniec. Natalia!
No
Co ty masz na głowie?
Maseczkę na włosach.
A czemu nie zagrałaś Wiedźmina 2?
No bo Wiedźmin jest brzydki.